Dawaj, dołączaj.
Co robisz? No dołączam.
No jestem na prywatu, tylko z dwoma botami się biję.
O czemu ciągle to intermission?
Poczekaj.
Nienawidzę tej mapy. Nagrywasz?
Raz. Cześć, siemaneczko, jestem Eudeer, a dzisiaj ze mną jest?
A kto może być? Mike Pro. No nie.
No właśnie, tylko na live cię nie było. Dobra, więc dzisiaj gramy w Blacklighta.
Nie. No.
No, dobra. I gramy z Mike'iem Pro, tylko z jednym botem się trzymamy.
Czekaj chwilę.
On ma jednego, ja mam jednego i zobaczymy, kto jest lepszy z jednym botem tylko.
Czekaj chwilę. Dobra, czekaj, czekaj chwilę.
Dobra, zabity.
Wtedy poczekamy potem. Ty być. Jednego, dobra, widzę się, Darek. Widzę cię.
Czekaj, poczekaj, nie, nie bij, nie bij.
Teraz spadniesz.
Czekaj.
To i tak cię widzę.
Nie widzę cię. Teraz pewnie się pytacie, co ja mam za broń. A, tylko wypożyczamy. Kurde, to ty? Nie, to był bot. Ale te boty są silne. Ale ja ogólnie ludzie wypożyczyłem.
No brawo, jak wziąłeś im najlepsze rangi, to się nie dziw.
No. Co to? Co to?
Kanapkę pap.
Ale fajny pistolet. Nie! Kurde. Te boty są takie dobre.
No brawo, wiem przecież.
Mnie cały czas te boty zabijają. O kurde.
No wiem, te boty są stare, kurde, jak wziąłeś im najwyższe. O nie! Będę cię zjadł! Władimirze. Jak ty być? Jak dalej widzę cię?
Widzę się.
Ale spoko.
Ty jesteś
Gitara siema. Tak?
to dobry, ale nie masz skilla.
No coś mówiłeś? Ja nie mam skilla? Ja pracuję moje konto na CS-ie.
No, masz zwykły... No to co?
Kurde. Pracuję moje konto na CS-ie. To moje wiktorsie.
No CS to nie jest Blacklight.
To to samo game.
Teraz ludzie ogólnie nie nagrywałem Blacklight dlatego, że nie można, nie zezwolono przez aplikację, ale chyba dodali update i przez to po prostu można już chyba nagrywać.
Event jest, tak można powiedzieć.
Cały czas będę w to lamił, więc zróbmy sobie botki na najmniejszą inteligencję.
No dobra, to weź sobie najsłabszą inteligencję.
Ej, a jak to się robi właśnie tą najsłabszą inteligencję?
A ja nie wiem.
Zrobię tak. Nie, time limit to będzie około 15 minut. Nie, dobra. Gramy sami i zobaczymy, kto jest lepszy, ja czy Mike Pro. Zobaczymy. I rozpoczynam. Dawaj. Czekaj, zaraz dołączaj. Czekaj, dobra, już możesz dołączyć. Mam skina też. Nie zawsze. Mogę sobie troszeczkę z tych broni. Nie ma co. Jeżeli moglibyśmy. Chyba. Fajne są chyba te bronie.
O nie, sorry, znajomy dzwoni, sorry, znajomy dzwoni.
Okej, to ja wpuszczę muzę.
Boże. Co?
To ja włączę muzę.
Ja włączę, daję, ja włączę Whistler Dancer.
Nie. Ja włączam. Ja włączam i koniec.
Hahaha. Dobra. Party Maker.
Tylko z playlisty słucham.
Whistler Dancer. Shake it, shake it, hey, what do you make it? Super. Shift love you.
Co? Dobra. Dobra.
Combine progress. 2, 1.
Dobra, akurat. Teraz nie ma w ogóle błędów.
Objective: secure selected new net war mesh node.
I co to w ogóle robi?
Come on,
Mina! Dobra.
Brawo.
Nie.
Czemu u ciebie jest Eudeer i Eudeer?
No.
LOL. Bo się mi zważyłeś.
No cześć. Ej, Oskarius, my gramy... Ej, dołącz później, dobra? Ale no właśnie, no to dołącz później, bo nagrywam odcinek. Zaproszę cię później. No, opuszczaj, bo zaproszę cię później. To ja go wywaliłem.
Zrobiłem headshota.
Teraz? Dobra.
Drugiego w roku. Ty mnie Co? Ej, czekaj, ja mam bugi.
Dlaczego?
A to jest mina! A, to ja ją wysadzę.
Oskariusa miałem wywalić, musiałem wywalić dlatego, że... bo nie chciał sam po prostu opuścić, a ja nagrywam.
Ale co?
I on nie ma jeszcze Blacklighta. Czy ja tak słabo biegam?
Ale co jesteś cwany, wiesz? Jesteś cwany.
Może masz tą minę. Ja mam wybuchowe tomahawki, ale nie jestem chamski. Ich nie używam. Boże, czemu ty używasz te miny?
A co mam nie używać?
One mnie wkurwiają.
Wiem. Nie przeklinaj na odcinkach!
No przecież ja tą minę...
Nie przeklinaj tu mi na odcinkach.
Jezu, no ile można wysadzić jedną zastowaną minę?
No można, można.
Widzę, że mi plec.
Czekajcie, no, patrzcie ludzie, jaki twist.
No jolo!
O kurde. Z góry. Przez ścianę.
No.
Najlepiej.
Gitara się, no tak to się robi.
Ła.
Jeśli YouTube słyszy, no to tak się robi. O Blacklight.
Zobaczmy sobie.
No.
Zobaczmy sobie, jak zareagujesz na minę.
No.
Jak na minę sobie zareagujesz.
I no ta mina mnie już zaczyna denerwować. Wiesz, że ja widzę tą minę. I tak ja to wysadzę jak C4 w CS-ie. Znajomego. Gdzie ty, mino, jesteś? Gdzie coś wysadzić?
Tutaj! Tutaj!
Gdzie ty jesteś? Ja się ciebie boję.
Tam jesteś?
No idź z tego. No idź z tego, a CS to co? Wiesz, ja cię widzę, no przecież to jest jak long.
Źle celowałem. No baby, ma. Sorry, troszkę za małą Cat Goes Fishing nie mogę nagrywać, dlatego że z Mobizenem coś się dzieje i nie mogę nagrywać.
No Boże, ja. No nie, no wystawiłeś to na hałkę.
Minka. Kurde, tam!
A gdzie? Gdzie? A to nie?
Kurde.
Headshot!
A ty tam byłeś?
C4, C4, C4. Dobra, nie będę chamski. Kapai!
Nie rób C4.
Dobra, serio, nie wiem, po co postawiłeś tą minę, jak to ci i tak nic nie dało, bo ponieważ oczywiście jestem taki pro, że ją zauważyłem.
Dajcie muzykę.
Co to za fokus Van Party? Gdzie ty być?
Tam jesteś.
No gdzie niby?
Tam. Co tak się przemieszczasz?
Bo cię nie widzę. W tym problem. Ty chyba jesteś pode mną.
Nie.
O kogo teraz
Gitarka.
Gitarka.
Dobra, zabiłem.
Kurde!
<laughs>
Trójkę masz. Serio grasz bulupem. XD, D, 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 D. Bulep jest najbardziej.
Dobra jest dla mnie ta broń.
Balap? Od kiedy?
No dla mnie przynajmniej.
Od kiedy balap i jest dobry, to się pasuje. Pasuje.
Nie ma nic blisko.
Czemu ty się tak przemieszczasz? XD.
Tam jest też. Kurde.
Gitara się ma. Widzisz, co Bulut mi zrobił ledwo co.
A minki nie postawiłem. Ciesz się.
Czuję się jeszcze jak kurwią.
Mówiłem ci, nie przeklinaj, człowieku.
Przepraszam. Tylko zamykam drzwi.
Minka wypuszczona na wolność.
A spoko. A ja ci zamknąłem drzwi przed nosem. A ty tak.
Kurde, nie chcę tego. Nie lubię panelu dotykowego. Nie! Tam byłeś.
Headshot! Easy.
Tytuł odcinka. Wygramy z Mike'iem Pro. Czy wygramy z Mike'iem Pro?
Ja sobie otworzę drzwi, mnie jestem hunt.
Co?
Okej, otworzę.
Co to? Nie YouTube tylko. Czekaj! Nie bij! Nie bij!
Dobra.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Włączę to.
Jestem. Czekaj, ja skaczę. O tu. O, widzisz?
Ja ci powiem kiedy, dobra? Czekaj. I czekaj. Teraz!
Nie dam ci wejść. Ja muszę zamknąć te drzwi. Ja się muszę przygotować. Miłego hakowania i otwierania drzwi.
Kurde. No i super. Ta broń jest nawet dobra.
A widzę, że idziesz naokoło. Spokój, widzę majonez. My way. Oe, oe, oe. A będę chamski, teraz to otworzę i se pójdę. Haha. Mojego hakowania.
To będzie chamskie. Lecisz!
Nie, ty kurde!
<laughs> Mówiłem, lecisz.
Ty cham. My way.
Fajna piosenka, nie?
Wiesz, takie, no wystaw minę i się tak wierzę po prostu. Oe, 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 my way. To signal discounter.
Kurde. Flashback jest fajny. Flashbacka lubię.
A znasz bajkę Mrówka Pepe?
Cio, ten mały leci.
A widzę, że idziesz longiem.
Kurde, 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 po co ja sprawdzam? Minka! Zestrzelił.
10 HP. Mam 10 HP. My way.
Flashback!
Znasz piosenkę Flash Story?
Zostaw mnie.
It's my way. 40, 48, 50, 52, 54. Ole, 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 my way. Ole, ole, ole.
Ty jesteś tam!
Przecież cię widzę. My way. 51, dziękuję, dobranoc.
Dobra, przestań tak mówić.
Tak się da grać.
Da się, z piosenką to da, zawsze. To jest o wiele milej z piosenką. Leci na ciebie. Padasz. Padasz, padasz. Chociaż w sumie to wiesz co? W sumie to jest...
O.
Wiesz co jest?
Nie ma cię. Elo!
Nie, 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 kurde, musiałem się gapić na tą kamerkę.
<laughs> Musiałem. Ej, poczekaj, nie bij.
Sorry.
Stop, nie bij. Stop, nie bij.
Ja się respię, geniuszu.
Ale nie bij, dobra?
Dobra. Wow! Na razie.
Słuchajcie, ten pies...
Co ty masz z tą piosenką?
Ale co ja? Bo lubię.
Nie stawiaj tych min, bo mam lagi.
Jakby co ludzie, ten pies, czyli Gabę, niedawno umarł. Więc proszę o świeczkę, proszę o świeczkę, proszę o znicza w komentarzu. Za Gabę. Proszę o znicza, bo zmarł. Ile już trwa odcinek? Kurde, kurde,
Sorry.
serio? Nie wiem.
Odcinek patrzę.
Po hitach. Po hitach kończymy ten odcinek.
Teraz?
Nie, po hitach internetu.
I tak to wygra! Odwracam. Oczywiście teraz będę grał jako terror w CS-ie. Typowa AWP, typowy kałach, typowe rękawiczki, typowy Kevlar.
2 minutes till exfil.
Stawia się, budujesz broń, patrzysz, rozstawiasz C4, chowasz się na longu.
No nie bądź chamem, że mi C4 pod nosem wkładasz.
A dobra, położę wybuchowe te toporki.
Ej, Mike.
Co?
Wiesz co? Wiesz co, Mike?
Co?
Wiesz co ci mogę powiedzieć? Udław się. <gasps> Gdzie?
Udław się moją paką.
<laughs> I co, sam się udławiłeś?
Kurde.
<laughs> Jak ja cię...
Udław się moją paką w CS-a.
To nie jest test.
To był komplement, geniusz.
Przypominam o świeczce.
A, przypominaj, przypominaj. Przypomnij o świeczce dla siebie.
1 minute till exfil.
Dla ciebie.
Coś mówisz?
Nic.
No właśnie.
Jeszcze sobie nie powiem gdzie.
Dobra, już przestań.
Ale dla mnie, dla twojego to ja sobie nawet je w komentarzu. Żałuję twojej straty.
Dobra, już bądź cicho! Wywalę cię zaraz!
30 seconds till escape.
O,
I wpadajcie na kanał Majka. Mike, podaj swoją nazwę kanału.
Mike prawa, nie czy nagrywam tylko poki i czasami czapki. Bo mi mobizen nawala.
Nie Mobizen coś nie działa.
Dun, dun, dun. O, masz bufa. To jest super broń. A to...
Nie lubię tego akurat. Łapa. No.
No?
Dobra. Lecimy jeszcze do końca tych. Do końca. Ile to już trwa?
O, Mario Bros. Kochana gra z dzieciństwa.
No nic, dzieciństwa.
A właśnie...
Jeszcze jesteś w dzieciństwie.
Jezus Maria, masz PlayStation gościa, który ma 13 lat.
No to jeszcze dzieciństwo. Dobra, nieważne. Gramy jeszcze raz, tylko zmieniam broń. Na łuk!
Barelka ja sobie zmieniam. Uuu, czyżby to jest ten barel?
Mam na marelkę? To zmieniam na to.
Już sprawdzić w połowie.
Na nagana! <clears throat> Zaraz powiem. Więc ja byłem Eudeer. Żartuję.
Kurde,
Chyba że to nie żarty? Może? I start, start, dobra.
Objective. Secure and update new network mesh node.
<gasps> Ale zajebiaszcza broń! O!
To jest najlepsza brama.
Ja cię tym zmiotę! Ja cię zmiotę tą bronią!
Jaka bromba?
Ona jest zajebiaszcza. <laughs> Ten pies śmieszny.
No to czam debil. Nazywaj psa po imieniu.
Dobra, lecimy. Widzisz?
Kurde, co za broń?
Patrz, jaką mam broń!
To jest kałach? A, to jest light machine gun, spoko, ja to załatwię.
To ja ci załatwię, nie kłam mi tu.
Kapaera.
Załatwiłem cię, stary. Zginąłeś.
Nigdy nie nienawidziłem tej mapy. Nie, nigdy nie lubiłem tej mapy. O, czyżby headshot?
Może i raz. No kurde, i wziął moją broń!
Twój live masz się.
No zobaczcie sobie, wziął moją broń!
Nie jestem.
Widzicie, jaki to jest Mike Pro?
Jestem pro jak MWK. Wajna.
O. GTA. Jest piosenka z GTA.
Gitara się ma. Się odblokuję od ciebie. Od tego świata, w którym jest pełny. A ty przypadkiem ode mnie idziesz, tak? A ty idziesz! Już się bałem, że nie idziesz. Smutno było.
Ty idziesz na mnie.
Hello, baby shark as bitches. Właśnie robię daba.
O. Hashtag najfajniej. O, ta broń jest najlepsza na świecie! Ta broń jest taka, uwielbię tą broń.
Jest dobra, biorę twoją broń.
No ale nie bierz mi broni, bo ja wyjdę zaraz. Będę wychodził cały czas.
Ostatni raz.
Dobra, ale już nie bierz.
Dobra. Jakie party?
Wielkie. Tam byłeś? Nie widziałem, nie widziałem cię. Tylko przez to, że cię nie widziałem.
Brawo, ja mam mod włączoną, że cię nie widziałem.
Co?
Dobra, wyłączam i czekaj, stawiam tutaj pakę. I dobra, jeśli będziesz nią przechodzić, no to drzwi ci się zamkną i wybuchnie T4.
No kurde, C4!
Teraz trzeba hakować.
Ja jestem koło drzwi.
No co?
Bądźmy na hama.
Ale nie jesteś obok tych, których ja.
A, to taki to jest sprytny. Już tam widzę cię. Strzelasz, nie?
Kurde! A chciałem się... Ile miałeś HP? 70, a mogłem strzelać twojej broń.
No ale już nie ma, że strzelasz z mojej broni, bo kiedy tak zrobisz, no to...
W ogóle ludzi nie można wysłać na razie alertów jak na moją chwilę w Minecrafcie, bo jakiś co, wytłumacz to, Mike.
Dodali takie jest takie prawie mini błędy.
Mi.
No mini, no dosłownie mini. Że nie powinno już nie lażyć, nie lażyć, więc naprawdę to będzie bita znajomy.
Znaczy, no ale nie o to chodzi, bo alertów nie da się wysyłać.
No i właśnie teraz jest aktualizacja. Taka systemowa, tak można dokładnie powiedzieć.
Tu.
Jak ta piosenka się nazywa?
Zajebiasz. Nie wiem.
Ja ją kocham.
No, ja też.
Ja zawsze na imprezach albo na koncertach ją słyszę. Na partach moich znajomych.
O! Ale zajebiasz. Piszcie, jak to się piosenka nazywa w komentarzach. To jest zajebiaszne. Hashtag na... To jest najlepsze.
Welcome to my store chyba.
Było najlepsze.
Welcome to my store chyba.
I koniec, więc ludzie.
Story coś.
Byśmy skończyli ten... Ile to trwa, zobaczmy. Ile to trwa? To trwa... To ile trwa? Koniec, więc ludzie... Co, tak krótko? Około 5 minut.
Ile? Co?
Nie, nie. Nie, dobra, długo, nie, dobra, długo. To kończymy, więc ja bym Eudeer, nie, 20 parę minut. No, ja byłem... Nie, nie bij, nie bij. Dobra, chodźcie przywitać.
Dwa.
Chodźcie zakończyć. Ale nie zabijaj. Chodź do mnie.
Ty mnie nie zabijaj. Już masz Glocka przy ryju.
No, ja cię nie zabiję, stary.
Bo ci przyłożę Glocka.
Chodź. Dobra, stary.
Przeszły. A jak się tam wchodziło?
Chodź do mnie.
Już wchodzę. Czekaj. Jak się wchodzi?
Ja idę już do ciebie, do toba.
A już.
No nie wiem, jak się wchodzi.
Nie idę do ciebie. Idę do tobie. Proszę. A ty mi się zaciągnąć mózgi. No ja na ryjku. Masz Glocka przy ryjku.
O, więc ja bym Eudeer.
No i...
Elo!
Cześć.
<laughs> Elo! Ja byłem z...